Chassez le filmo o Wikipedii. Nie wiem, czemu Francja... Szymanowski, a wygląda jak Dmowski. To jedno zdjęcie Dmowskiego jest wszędzie. To zdjęcie jest wszędzie. Ono ma taką... <laughs> Ono jest wszędzie.
Ruszać się, chłopcy, ruszać!
Nie. Kliknąłem na jakiś obrazek Dmowskiego i to wyskoczyło. Yang Shi, znany także jako Hantu Pocong po malezyjsku i Wampircina w Indonezji. Wampircina! To Wampircina! Gdzie jest Wampircina? Zombie! Holenderski mnie śmieszy, bo brzmi jak niemiecki wymawiany przez stereotypowe, grube niemieckie dziecko. Co to kurwa jest za język? Ozbeczka 3. Co to jest? Co to jest? Zombie! Komputer zombie! Komputer! Popajus! Popajus Kapitonas Kukulakis! Popajus! Popaj! Jos! Skipern! Ej, czekajcie, spróbuję to przeczytać jak taki stereotypowy wiking.
Skipperen ble svært populær i Norge både som tegneserie og tegnefilm. Allerede fra 1935 ble tegnefilmen vist på kino her i landet.
Co to kurwa jest za przeklęty, usunięty plik? Let's blast them Japanazis! Co to kurwa jest? Co teraz zasikam? Co to jest? To wygląda jak jakieś przekleństwo! To cała strona wygląda jak jakaś klątwa! Jeszcze ten napis Papaj! Cała ta strona wygląda jak jakaś klątwa! Jeszcze dodatkowo leję, bo mi się przypomina, jak byłem mały, trochę się bałem papaja. Kiedy byłem bardzo mały, bardzo często przeglądałem bajki na telewizorze. I co się kurwa działo? Otóż parę razy zdawało mi się akurat natrafić na to, jak leciał Papaj i była ta jego dziewczyna, która się darła Papaj!
I na cały kurwa głos. I to mnie tak rozpierdalało. Normalnie lecą kanały, lecą, lecą, lecą jakieś wiadomości i nagle papaj! Co to jest? Ahura Mazda! Co to jest za język Zazaki?
Teraz do wiki da się w Wikipedii wyśle skarbonki Szrajbronku.
Kolejny demoniczny język islandzki. Jakim cudem znowu natrafiłem na to barachło? Jakim cudem znowu natrafiłem na Galicję i Lodomerię? Wynoś się. Chyba już wiem, dlaczego wszyscy dostają taki tangent o to, że Królestwo Galicji i Lodomerii było takie wspaniałe. Bo jego stolicą było kurwa to! Jeżeli jesteście na jakimś serwerze maperskim, politycznym, takim politrudzkim ogólnie, to weźcie, wyszukajcie, ile razy wpisano Lwów. Za każdym razem, jak zobaczycie słowo Lwów, to sobie walnijcie szota wody. Na pewno będziecie nawodnieni. Bo ludzie mają takie ściśnięte jaja o to, że Lwów nie jest w naszych kurwa kreskach na mapie. A ja mam takie... I co z tego? Tyskland! Co ja zrobiłem? Zepsułem Wikipedię! The turnip! No i to uczucie, jak oglądałeś kiedyś jakiś kanał, co tutaj jest i nie ma loga, jest o nim mało info, a ty go oglądałeś. To jest takie... Po prostu takie uczucie. Okej, ja myślałem, że artykuł o telewizji jest duży. Patrzcie na tego behemota. Musimy znaleźć jak najbardziej obskurne radio. Radio Mega! Radio Nuta! Radio Disco! Musimy znaleźć jakąś przeklętą telewizję. Jakąś taką najbardziej przeklętą polską telewizję, jaka istnieje albo istniała. Taką najbardziej przeklętą. Twoja telewizja morska. Ja naprawdę jestem ciekaw, jak wygląda ta telewizja. Wiecie, że na polskiej Wikipedii kiedyś były informacje o tym, że Shrek mógł mieć uszkodzone genitalia i być bezpłodnym? Co tu było? <laughs> Ja się zaraz zesikam. Kurwa, te prywaty są najlepsze. Kurwa, jakaś prywata. Shrek. Specjalność, bękanie i puszczanie bąków. Umiejętności, bardzo głośny ryk. Jesz Sonic McDonald's? Jesz Sonic Cheerios? Co? Co? Okej, mam teraz taki... Co? Co to kurwa jest?
Mogę się spytać, co to jest? Nie, serio, jak ktoś się zna na reklamach, to niech mi powie, co to kurwa jest. Bo tutaj jest dosłownie Sacz to anulowany brand hero marki Danio i czuję się autentycznie zaniepokojony. Czym jest Sacz? Matulu, co to jest? Ja już to wcześniej widziałem, ale ilekroć to widzę, to mam takie naprawdę... Ktokolwiek stworzył to coś, jest moją bratnią duszą. Jak byłem mały, też robiłem takie opisy wymyślonych seriali, gdzie wymyślałem jakieś głupoty typu co zostało ocenzurowane, jakie są nawiązania. Scena, w której pluszak strzela gumą z majtek małego głoda, została wycięta w Japonii. Twórco tego artykułu, jeżeli oglądasz ten film, to proszę, dodaj tutaj, że jakąś scenę wycięto, nie wiem. W Saint Kitty's in News, nie wiem, proszę zrób takie coś, <laughs> proszę cię, kurwa. O co chodzi z tymi majtkami? Znowu wycięli je w Japonii. To coś to jest jeden z najdziwniejszych artykułów, jakie w życiu widziałem. Wiecie czemu? To jest absolutnie normalny artykuł z jakiejś wiki, którą prowadzą jakieś, nie wiem, dzieciaki, nastolatki o Leopoldzie, nie? Tym dzieciaku, co wali w klawiaturę. I to jest normalny artykuł o potworze z aplikacji, o ten... Nie, to jest normalny artykuł, całkowicie normalny artykuł, nie? I nagle mamy kurwa to! Jest nacjonalistą szkockim, co potwierdza jego bardzo agresywne zachowanie, gdy ktoś wspomni o Anglii lub Wielkiej Brytanii. Gdyby mógł, to wylałby swoją krew za niepodległość Szkocji. Uważa, iż Elżbieta II byłaby w stanie wyzwolić Szkocję, ale brytyjski rząd jej nie pozwala. Twierdzi, że władzę w Anglii powinna przejąć z powrotem królowa, gdyż obecny rząd jest do dupy i zjebany. Jego dudy to pamiątka po jego ojcu. Uważa, iż Kanada, Australia i inne byłe kolonie brytyjskie powinny się uzależnić od londyńskich wpływów. Twierdzi, że wyjście UK z UE to był wielki błąd i że Szkocja...
What the fuck?
Potworem w aplikacji zanurzyliśmy zaledwie duży palec u nogi w morzu kontentu tworzonego przez nastoletnich i jeszcze mniej niż nastoletnich politruków. Jesteśmy w świecie polityki. Zapnijcie pasy, bo będzie gorąco. Losowa strona, co nam się wylosuje? Mogę się spytać, kto to tworzy? Esperanto? Znowu Gdańsk. Nawet jak nie chcę, żeby był Gdańsk, to Gdańsk.
Plus przystaweczki.
Polska Szkoła Cybernetyki! Bardzo fajna flaga, nie ma co. Wyobraźcie sobie, cofacie się w czasie, nie? Cofacie się w czasie, nie wiem, do roku 1940. Podchodzicie do Adolfa Hitlera i co mu mówicie? Mein Führer, pana ideologia będzie wykorzystywana jako zabawka i element osobowości przez 13-14-letnie dzieci. Orzeszkow sznycel! Co to kurwa jest? Dwa Szymony. Wulk. <laughs> Piłki mnie prawie zabiły, o matko. Aż mi kurde oczy wyszły nosem, o matko. Ja tego nawet nie mogę pokazać! Co to jest? Co to jest? Jan X! Dlaczego Jan X? Dlaczego kurwa jakiś losowy papież, który został uduszony poduszką? Co to kurwa jest? Najlepsze jest to, że na tej wiki jestem również ja. Znalazłem to kilka miesięcy temu i uważam, że autor tej strony to jest po prostu geniusz. Kocham tą stronę. Jestem tutaj ja. I mam własną ideologię. <laughs> To jest czadowe. Oto są moje kurwa wpływy i to, co lubię, i to, czego nie lubię. <laughs> Dlaczego kurwa to coś to jest opis tego, jak mnie obrzydziły jakieś obrzydliwe dania w Scooby-Doo, co? <laughs> I tutaj są moi wrogowie. Kocham tego gościa, co kurwa zrobił ten artykuł. Kocham kurwa gościa, co zrobił ten artykuł. Koleś, uwielbiam cię, to jest złoto. Ta piłka na przykład i napis Sport Press. Nie wiem, kto to zrobił, ale cię kurwa uwielbiam. Jesteś genialny, jesteś geniuszem po prostu. Queen Maeve. Kto dzisiaj niewinność zniszczy ci? Super śmieszny man, straszne hoho i pierdolony Saul Goodman. To jest to mnie zabije zaraz. Jakiś clown, Mike Myers, Walak i kurwa Saul. Nasza ulubiona kategoria, prawda? Dlaczego tutaj jest Walter White, Patrick Bateman i jebany Peter Griffin? Dlaczego w kategorii gwałciciele jest jebany Peter Griffin i Walter White? Bardzo fajna, bardzo fajna kategoria. Patrzcie, znowu tutaj jest pierdolony Peter Griffin i Patrick Bateman i Saul Goodman. <laughs> Jeszcze Donkey Kong i Donovan. To on.
Oho, idzie.
Donovan nie pojawił się w serialu anime. Takiego chuja. Mam nagranie sceny z usuniętego testu animacji z jednej ekranizacji tego mangi, gdzie on się pojawia i proszę bardzo, zaraz wam puszczę ten test animacji, proszę bardzo. Dobra, myślę, że naprawdę starczy już tych dziwnych wiki, dziwnych artykułów. Żegnam Vlad Dracula, Berserk, nie, Vlad Dracula, Berserk, Hotel Transylwania 4 Zemsta Donovana, żegnam.
Rzuca talerzem. Jedz, żebyś utył, chudy kolego.
Rodzice mówią na mnie smakosz.
A jak najbardziej. To słodkie, że ci się podoba.